Szczęść Boże! Przekaz Pana Jezusa do Małgorzaty 1 sierpnia 2025 roku. Pierwszy piątek miesiąca, godzina 15. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak powiedział Bóg Ojciec o mnie podczas przemienienia na górze Tabor. Tak dziecko, to ja do was cierpliwie wciąż mówię i wzywam was kolejny raz do nawrócenia. Zbliża się dzień święta Przemienienia Pańskiego, który po raz kolejny jest naznaczony w waszej ojczyźnie na dzień zaprzysiężenia waszego prezydenta elekta. Dojdzie do tego zaprzysiężenia w tym dniu uroczystym, jednak wasza władza będzie próbowała od samego początku umniejszyć wartość tej prezydentury i starać się lekceważyć to, komu powierzyliście swoje serca podczas wyborów. Jednak waleczność waszego nowego prezydenta będzie tak silna i poparta błogosławieństwem z nieba, że zadrżą mury Sejmu i wkrótce ten, który rządzi, opuści jego mury i polegnie na boju tej walki dobra ze złem. Jesteście otoczeni wielką Bożą opatrznością, która nie pozwoli zwyciężyć złu, jakie obserwujecie na swojej ojczystej ziemi. Bębny będą stłumione obecnego panowania zła, bo wyniknie wielka ukrywana tajemnica przed narodem polskim. Tutaj prorokini dodaje w nawiasie od siebie. Dzisiaj, gdy to już wiem, a czego nie wiedziałam 1 sierpnia podczas przekazu, może chodzi o te nadużycia z Krajowego Planu Odbudowy. Bądźcie w pogotowiu na trudne starcie, ale nie zatrważajcie się zła, bo dobro zapanuje w waszym kraju. Zaraz po święcie zaprzysiężenia powinniście czcić mojego Ojca, Boga Najwyższego, w dniu 7 sierpnia. I dobrze, że na blogu modlicie się nowenną do Boga Ojca. Pan Bóg bardzo docenia wasze starania i z wielką mocą wkroczy do waszej ojczyzny, umęczonej, udręczonej i nękanej od wielu lat. Zaufajcie, moje Boże dzieci, interwencja Boga Ojca Najwyższego, nadzwyczajnego i wszechmogącego, która dopomoże wam w zwycięstwie wiary, nadziei i miłości w waszym narodzie.
Macie tak dużo cennych bogactw naturalnych, o czym mówiłem wcześniej, że gdy dokona się moja intronizacja, będziecie mogli efektywnie z nich korzystać i staniecie się bogatym narodem rządzącym w Europie. Ciągle jest ten warunek do spełnienia i teraz wszystko będzie zależało od tego, czy nowy prezydent dokona i wypełni moje prośby skierowane do Rozalii Celak i ponownie do ciebie, moje dziecko. 7 września część ludzkości, w tym ty, moje dziecko, zaobserwujecie na niebie krwawy księżyc, który doprowadzi planetę Ziemia do przebiegunowania i doprowadzi do wielu dalszych trzęsień ziemi, wybuchu wulkanów, powodzi i innych kataklizmów. Nie stanie się to tego dnia, bo wiem, że muszę cię ochronić. Tutaj prorokini w nawiasie dodaje od siebie. Fragment prywatny, nie do publikacji w obecnej chwili. Módl się, moje dziecko, za kapłanów w tym miejscu, żeby zrozumieli, że to są czasy ostateczne i nie odrzucali współczesnych proroków, lecz ich orędzia wprowadzali do przygotowania moich Bożych dzieci, do mojego bliskiego powtórnego przyjścia. Dzieci, jak ja bardzo cierpię, kiedy widzę zagubione dusze, które zupełnie nie chcą mnie poznać. Często to jest winą ich rodziców, którzy nie przekazali im wiary. Gdy ja przychodzę do wielu dzieci z moim miłosierdziem, w znakach ich życia, oni nadal mnie odrzucają, bo nie znają pierwocin chrześcijaństwa. Nie znają Pisma Świętego, żywotów świętych, ani książek, które powinni koniecznie przeczytać, takie jak na przykład Quo Vadis i inne patriotyczne. Lecz nadmiar internetu i siedzenie godzinami w komórkach powoduje, że tracą czas bezużytecznie i nigdy nie poznają prawdy o moim istnieniu i są oderwani zupełnie od obecności Pana Boga. Ich umysły są zafascynowane blichtrem tego świata i kiedy nawet staję na ich drodze, oni mnie odtrącają.
Pomyślcie, jak czuje się Pan Bóg, który stworzył tak piękny świat, a niewdzięczność człowieka jest tak ogromna i to nas bardzo rani i zasmuca, jak współczesny człowiek bardzo upadł w swojej moralności i nie docenia początku swojego istnienia, które przecież pochodzi od Pana Boga. W związku z tym smutek w niebie jest wielki i proszę dzieci, chociaż wy wytrwajcie i pamiętajcie, że was nie opuścimy. Którzy nas czczą i żyją sakramentami w miłości do nas. Bóg jest samą miłością i pragnie od was tego samego. Nic więcej, tylko miłości do Niego. A wy wszyscy, co Go kochacie i mnie kochacie Jego Syna, znajdziecie się w pięknym raju o cudownym wyglądzie, zapachu, nieznanych kolorów, radości i miłości. Kochający was Jezus Chrystus. Uwaga! Zachęca się do rozpowszechniania powyższych przesłań, łącznie z tą uwagą oraz źródłem pochodzenia, jednak z zastrzeżeniem do dokonywania samowolnych jakichkolwiek zmian w treści oraz usuwania fragmentów treści przesłania. Niech Trójca Święta błogosławi, a Matka Boża strzeże każdej osoby, która z wiarą tego dokona.